No to co, jakie życzenia złożymy naszym słuchaczom z okazji świąt?
Ja to bym chciała życzyć im dużo miłości i zdrówka.
Ja, żeby nowy rok był lepszy od poprzedniego.
I by spełnili oni swoje wszystkie marzenia. A ty, Marta?
No a ja chciałabym im bardzo podziękować za to, że kultura ma największą liczbę odsłuchań i życzyć im wszystkiego naj, naj, najlepszego.
A ja wymyśliłem taki wierszyk. Może spodoba się naszym słuchaczom. W czas Bożego Narodzenia Radio Rotunda śle pozdrowienia.
Dużo prezentów od świętego Mikołaja oraz wesołego kolędowania.
Miłych chwil w gronie bliskich, spełnienia marzeń wszystkich.
A w nowym roku szczęścia na każdym kroku.
Wesołych świąt!
A teraz już na poważnie, w prawie pełnym składzie witamy Was w ostatnich w tym roku wiadomościach kulturalnych. Przy mikrofonie Marta,
Justyna,
Kamil A co dzisiaj usłyszycie?
i Przemek. Jakie choinki wybieramy na święta i dlaczego? Jakie kolendy nasi słuchacze lubią najbardziej? Co zamierzamy robić w Sylwestra?
Zapraszamy!
Choinka to jeden z elementów, bez którego większość z nas nie wyobraża sobie świąt Bożego Narodzenia. Od lat pojawia się również dylemat, czy wybrać te żywe i pachnące, czy też może te sztuczne, które możemy z łatwością schować na następne lata. Jakiego wyboru dokonują poznaniacy? Posłuchajcie sami, jakich odpowiedzi udzielali przechodnie.
Ja jednak żywe, bo to Raz, że tradycja, dwa zapach, którego nie ma przy sztucznych choinkach.
żywe, tak?
No chociaż tych choinek też pewnie coraz mniej powinno się je chronić.
Sztuczne, sztuczne od lat ze względu na ekologię na, i na ekonomię, przede wszystkim na ekonomię.
Żywe.
A dlaczego?
No, przypominają jednak prawdziwe, prawdziwą polską przyrodę.
Ja w ogóle nie, nie. Ja już z choinek wyrosłem.
Tylko żywe.
Chyba z tego pokolenia co ja, to jednak żywe choinki.
Jak sami słyszeliście, zdania są bardzo różne, jednak tradycja z pewnością nie zanika i zapach żywych choinek będzie można spotkać nadal w wielu domach. Co ciekawe, jedną z rozmówczyń była pani Wanda Wasik, bardzo utalentowana pisarka, poetka, a także malarka i historyk sztuki, autorka między innymi zbioru opowiadań Dzieciństwo w kraju Warty. Jak się okazało, była na tyle miła, że w prezencie podarowała mi dwa tomiki poezji, erotyki pod tytułem Bosą stopą oraz liryki pod tytułem Szeptem. Bardzo dziękujemy za taki gest i pozdrawiamy panią Wandę, a was zachęcamy do zapoznania się z jej twórczością.
Święta czuć już wszędzie, w sklepach, na ulicach i oczywiście w domach, a ze świętami wiąże się wspólne kolędowanie. Zapraszamy do wysłuchania ulubionych kolęd w wykonaniu przechodniów, którzy znaleźli chwilę na ich zaśpiewanie podczas gonitwy za prezentami dla bliskich.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając koszy dzieciąteczku na lirze.
A na wysokości chwała, na wysokości,
a pokój
na ziemi.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, <laughs> że Panna czysta Porodziła syna.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Życzymy Wam, abyście w domowym zaciszu również znaleźli czas na wspólne kolędowanie z rodziną.
Za chwilę posłuchacie, jakie plany na Sylwestra mają nasi słuchacze. Zanim jednak to nastąpi, chciałbym Wam opowiedzieć, co czeka Was w tym roku w tę magiczną noc na Starym. Muzyka kręcić się będzie wokół hitów z lat dziewięćdziesiątych. Serwis e poznań kropka p l podał szczegółowy plan imprezy.
I tak, od godziny siedemnastej przez godzinę nastąpi otwarcie bram, wtedy grać będzie D J. Następnie od osiemnastej do dziewiętnastej trzydzieści program artystyczny dla dzieci. dziewiętnasta czterdzieści do godziny dwudziestej trzydzieści występ artystyczny Niespodzianka. dwudziesta trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści koncert Mai Koman i ukulele. Od godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć do dwudziestej drugiej pięćdziesiąt koncert zespołu Kombi. Od godziny dwudziestej trzeciej do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć koncert zespołu Wilki. Będzie to część pierwsza, ponieważ będzie ona przerwana pokazem sztucznych ogni oraz życzeniami noworocznymi od dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć do pięć po północy, kiedy to nastąpi dalsza część koncertu Wilków. I od godziny w pół do pierwszej aż do trzeciej dyskoteka pod gwiazdami.
No to posłuchajmy, jakie ludzie mają plany sylwestrowe.
No na razie bez planów.
W domu siedział.
Bal sylwestrowy.
Na zabawę sylwestrową do restauracji, inaczej, inaczej nie widzę.
Idę z rodziną do znajomych na prywatną imprezę domową.
Idę do Mogilna, do mojej mm, rodzinnej miejscowości na przebieranego Sylwestra. W tym roku jest to Sylwester bajkowy.
Do domu, albo będę grał w grę, w Tomb Raider.
Jak słychać, zdania są podzielone, jednak z pewnością zabawa będzie udana.
Dziękujemy bardzo za uwagę i do usłyszenia w nowym roku. Dział kulturalny Radia Rotunda.